Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja tylko się pytam ignorantów z lewicy, czy zdają sobie sprawę z tych bzdur, które mówią. Przecież Księstwo Warszawskie było jedynym państwem napoleońskim, w którym nie zniesiono pańszczyzny na żądanie polskiej szlachty. Z tych samych powodów car nie zniósł pańszczyzny i dopiero po zgniesieniu oporu polskiej szlachty powstaniu w tysiąc osiemset czwartym roku car zniósł pańszczyznę. To polska szlachta się temu sprzeciwiała. A carowi Aleksandrowi stawiała ludność pomniki spontanicznie. Taka jest prawda o zniesieniu pańszczyzny. Mało, czy, czy państwo wiecie na przykład, że Stefan Bobrowski przed powstania otwarcie powiedział: my wiemy, że przegramy. Chodzi o to, żeby Rosja musiała zgnieść powstanie i wylała rzekę krwi, która wykopie na wieki przepaść między narodem rosyjskim i polskim. To był cel powstania. Oni wiedzieli, że zginą. I chcieli wylać rzekę polskiej krwi. To im się udało akurat. Tę nienawiść wywołali. My ją odnawiamy dzisiaj. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę.